5 wykrzyknik równa się 120. Ludzie, którzy znają matematykę, no zgadza się. Ludzie, którzy znają kodowanie, no zgadza się. Ludzie, którzy znają oba. I see what you did there. A w dzisiejszym odcinku domena zip i pewne decyzje, a strategia. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ostatni odcinek w maju, czyli dzisiaj jest 31 maja 2023. Zacząłem w taki sposób, że ktoś mógłby pomyśleć, że to jest ostatni odcinek ITea Morning, ale nie, to nie jest ostatni odcinek ITea Morning, a ITea Morning to jest seria ciekawych artykułów ze świata IT. Artykułów trochę bardziej technicznych, jak i trochę bardziej miękkich. Dzisiaj zaczniemy od dyskusji o domenach głównego poziomu. Jak wiecie, parę lat temu TLD, czyli te domeny najwyższego poziomu, zostały rozszerzone o to, że praktycznie każdy z odpowiednią ilością kasy i zasobów może zrobić sobie własną domenę. Przez to się namnożyło dużo nowych domen, bo ta lista kiedyś była dość ograniczona. Mieliśmy dawno temu artykuł na ten temat, jak to wszystko powstało. Mieliśmy artykuł o tym, jak Google sobie zarezerwował kompletnie pod własną użytkowość domenę test i chyba w końcu się z tego wycofał. No i Google znowu miesza, dodając parę nowych domen. Lista chyba nowych domen, co dodało, jest 8. Większość mnie jakoś nie ruszyła, ale to, co mnie najbardziej zdziwiło, to właśnie były te domeny, które podlegają pod właśnie, nazwijmy to, nadzór techniczny. Domena dat mnie nie rusza, tak samo domeny związane z stopniem profesor i tak dalej jakoś nie ruszają, ale no domeny foo, Nexus, zip, mov to nasze techniczne, to już mnie trochę budzą moje zastanowienie. Nexus jeszcze całkiem rozumiem, Foo nadaje się właśnie faktycznie, nie mówię, do jakichś szkół programowania i tak dalej, ale zip i mov to moim zdaniem są bardzo niebezpieczne domeny i praktycznie większość internetu ze mną się zgadza. Dlaczego? Kupmy sobie na przykład domenę photos zip i tak naprawdę niby będziemy wysyłać komuś na Slacku linka do rzekomo repo zipa, a tak naprawdę będzie wchodził na jakąś naszą stronę z bardzo niebezpiecznym oprogramowaniem. Wiadomo, nie można sobie robić wszystkiego pod to, że no hej, to się da zhakować, ale pewne rzeczy aż się za bardzo proszą. Przyznam się, nie widzę wartości w tych domenach inaczej niż pod scamming. Przykłady, które były podane w dokumentach Google, do mnie nie przemówiły. Rozmawiałem ostatnio ze znajomymi od security i oni mówią, że tak naprawdę najbardziej to zaboli przeciętnego użytkownika, który będzie musiał jeszcze bardziej być uważny z phishingiem, jak ktoś będzie próbował mu wysłać jakieś filmy, jakieś niby pliki zip. Bo z perspektywy firm, no co lepsze firmy to sobie po prostu to zablokują na poziomie, że takie domeny mają być nieakceptowane, mają nie wpuszczać ruchu i no, na tym problem się skończy dla nich. Ale dla większości z nas To będzie z tym problem. Więc też jeśli macie jakieś mniej techniczne rodziny, pamiętajcie, żeby im zwrócić uwagę, że hej, te takie rozszerzenia mogą już obecnie być trochę bardziej niebezpieczne. A naszym drugim artykułem jest temat właśnie tego, jak to strategia to jest, no, polega na tym, że musimy być pewni naszych decyzji. Artykuł jest taki bardziej, bym powiedział, sprzedażowy. Robi takie bardzo high overview, trochę w stylu zachęcającym na szkolenia, ale bardzo mi się spodobało, że tak naprawdę strategia to jest nauka podejmowania decyzji biznesowych. I autorka zaczyna od tego, co moim zdaniem jest clue tego artykułu, że trzy najważniejsze rzeczy, które musi pokrywać strategia, to jest, jakie podejmujemy decyzje, że gdzie właśnie to ma być rozrost, w jaki sposób. Ma też analizować i priorytetyzować rzeczy i na koniec mamy właśnie kwestię stakeholderów, którzy będą w tym musieli uczestniczyć. Cały dalszy artykuł jest właśnie już dyskusja o różnych poziomach i co to te rzeczy oznaczają. Bardzo mi się spodobało jeszcze jedną rzecz, co autorka to zaznaczyła, że jest parę strategii, że mamy strategię biznesową, mamy strategię produktową i mamy właśnie planowanie strategiczne. I autorka następnie dyskutuje, omawia te różne rzeczy. Trochę mi się spodobał schemat, choć z jednej strony inaczej, spodobał mi się podział, nie podoba mi się do końca słownictwo, bo bardzo mi się nie podoba forma, że strategia biznesowa ratuje dzień kiedy. Bardziej jakoś chyba wolę założenia, że to są właśnie momenty, kiedy ta strategia się najbardziej przydaje. No i mamy też rozpisane, co te rzeczy powinna zawierać taka strategia właśnie na tym poziomie. I mamy to samo zrobione pod wszystkie te dokumenty. Z mojej perspektywy ciekawy sposób rozmieszczenia tych rzeczy. I myślę, że jak chcecie się trochę poczytać o strategii, niekoniecznie jak ją zrobić, ale co powinna zawierać, czyli żeby na przykład być w stanie powiedzieć, czy wasze strategie, które macie w firmie, są dobre. Ciekawy artykuł jako punkt odniesienia. Okej, czas... O nie, ta plansza. Okej, czas podsumować dzisiejszy odcinek. Uważajcie na domeny zip i mov oraz jest parę typów strategii biznesowych, na które warto sobie popatrzeć. Ja też zmieniłem trochę pozycję mikrofonu, więc może mnie słychać lepiej albo może mnie słychać gorzej. Dajcie znać, jak to w końcu wyszło. Do zobaczenia jutro. Tak, jutro jest czwartek. Już myślałem, że jutro jest piątek. Moja dziewczyna mi mówi, że to jest środa, ale zapomniała, że to jest odcinek na środę, więc jest jutro czwartek. O co mi chodzi? W piątek będę rozmawiał o długu technicznym. Mam takie trochę przemyślenia po tym, jak aktualizuję moją apkę do ITea Morning. Do zobaczenia.